Wciąż z uśmiechem na twarzy, ja nie przestaję marzyć.
Tylko widzowie, dzisiaj gramy w poprzeczki z panem Miłoszem.
Cokolwiek się wydarzy, cokolwiek zdarzy się,
Przed chwilą robiliśmy przewrotki, ale nie wychodziły nam. Jedna nam wyszła, ale się nie nagrało.
ja z uśmiechem na twarzy podążam w stronę marzeń, nigdy nie poddam się.
I dobra, gramy w poprzeczki.
Jasno obrałem drogę, dam z siebie ile mogę. Ręce i łuki brwiowe już całe zakrwawione. Porażki się nie boję, zawsze do końca stoję. Idę prosto po swoje, idę prosto, bo nie wiecie ile razy, tak całkiem bez urazy. Słyszałem, nie dasz rady, mówili odpuść to, radzili odpuść sobie, a ja to dalej robię. Prawdziwych mam przy sobie, fałszywym krzyczę ziom. Więc jeśli masz coś do mnie, ja przyjmę to pokornie.
Słupek, słupek.
Zacisnę swoje pięści, obrócę się na pięcie i wciąż będę zacięcie, choćbym skończyć miał na rencie.
Nie było.
Kontynuować przedsięwzięcie i dalej robić to. Wkładam wysiłek wszelki, nawet bez jednej nerki.
Nie ma, no to było już jasne.
Pokażę ci, jak wielki mam szacunek do walki, mam szacunek do ludzi. Nie boję się ubrudzić, to nigdy się nie znudzi. Nigdy nie powiem dość, wciąż z uśmiechem na twarzy. Ja nie przestaję marzyć, cokolwiek się wydarzy, cokolwiek zdarzy się, cokolwiek się wydarzy. Ja z uśmiechem na twarzy podążam w stronę marzeń, nie będę skarżyć się. Tak mnie uczyli starzy, by nie przestawać marzyć, choć światu się narazisz.
Nie ma, wygrałem!